Siemanko Koroniarze! Większością głosów wybraliście mnie do koroniarskiego Q&A, także chciałbym odpowiedzieć na Wasze pytania.
It's just a reflex that makes you bop your head with the rhythm from the hill. Come on. It's just a reflex.
No to co? Zaczynajmy. Dawid pyta, Wiktor, czy ty zawsze jesteś uśmiechnięty? Zawsze to może nie, bo wiadomo jak to w życiu bywa, ale wiadomo, staram się być uśmiechnięty i zarażać pozytywną energią. Grzegorz Kotwica pyta, wiesz jakie są obostrzenia, jak wygląda strefa zero i kto ma do niej dostęp przed meczem? Pozdrawiam. Pozdrawiamy pana Grzegorza. Tak, wiem jak wygląda strefa zero, jakie są obostrzenia. Ogólnie do strefy zero mają dostęp ci, którzy są przebadani są na COVID, są bezpośrednio związani z meczem, tak jak sędziowie, piłkarze, delegaci, no ale przecież wy to wiecie. Karol Krzemiński pyta, siema Długi, jakie są twoje ulubione pierogi? No to moje ulubione pierogi to są z grzybami. Janek Bilski pyta, na kim się wzorujesz lub wzorowałeś w przeszłości i czy jeszcze parę lat temu wyobrażałeś sobie karierę w profesjonalnej piłce? Pozdrawiam. No to tak, jak zacząłem trenować w szkółkach Korony, to wiadomo, że gdzieś zawsze ten młody, mały zawodnik chciał zadebiutować w tej profesjonalnej piłce. Cieszę się, że mi się to udało. Odnosząc się do drugiej części pytania, na kim się wzoruję, to aktualnie jest to wielu zawodników, ale z takiego top of the top to bym wymienił Kyliana Mbappe, bo gra na podobnej pozycji co ja, też jest szybki, więc próbuję się jego podpatrywać. Michał Lelas pyta, uważasz się za najszybszego zawodnika pierwszej ligi? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Nie uważam się za najszybszego zawodnika pierwszej ligi, bo nie widziałem jeszcze parametrów innych, ale wiem, że szybkość to jest mój atut. Nikodem Marcickiewicz pyta, Wiktor, czy możesz podzielić się z kibicami historią twojej ksywki Misiek? Myślę, że wiele osób może ona zaciekawić. Tak więc ksywka, może przechodząc do tej sytuacji, ksywka wzięła się stąd, że gdzieś moi najlepsi znajomi oglądali wspólnie z moją dziewczyną mecz i gdzieś Natalka tam powiedziała Misiek, Misiek, dawaj, dawaj. No i chłopaki podłapali i stąd to się wzięło. Patryk Muszyński pyta, jak skomentujesz to, jak nie trafiłeś z metra na pustaka? <laughs> No cóż mam powiedzieć, no najlepszym się zdarza, wiadomo, że chciałem dobrze, a że nie wyszło, to jest to jakaś lekcja dla mnie i wyciągnąłem z niej wnioski i mam nadzieję, że następnym razem wpadnie. Kamil Stępiński pyta, na kim się wzorujesz w życiu? Jakie plany na dalszą karierę? U nas w domu zawsze wam kibicujemy, trzymamy kciuki i czekamy na otwarcie stadionów. Do zobaczenia. Na kim się wzoruję w życiu? Myślę, że nie patrząc już na kontekst typowo sportowy, to gdzieś rodzina, gdzieś rodzice są takim moim wzorem do naśladowania. Jakie plany na dalszą karierę? No, ciągły rozwój, tak bym powiedział. Chcę się rozwijać jako młody, to jest chyba zrozumiałe.
Cieszę się, że trzymacie kciuki i ja również czekam na otwarcie stadionów. Zuzia Frączkiewicz. Jak wspominasz swój pierwszy obóz z Koroną, na którym byli Kiełb z Rymanem? Mój pierwszy obóz z Koroną, no to wiadomo, duże przeżycie jak dla takiego młodego zawodnika, wielka szansa. Cieszę się, że mogłem pojechać na ten obóz, a co do Kiełba i Rymana, to guru naszej szatni, więc dobrze mnie przyjęli, więc nic tylko się cieszyć. Cezary Matuszewski, jak wspominasz mecze kadry świętokrzyskiej? Dzięki Czaro za pytanie. No tak więc dobrze wspominam mecze kadry świętokrzyskiej. Troszeczkę może szkoda, że nie udało nam się <laughs> nigdy z grupy wyjść, ale wiadomo, ta atmosfera, ten smak tych meczów, to tego się nie zapomina. Mikołaj Kęczkowski. Wszyscy dobrze wiemy, że w czerwcu kończy Ci się kontrakt. Czy swoją najbliższą przyszłość planujesz w Koronie, czy dostałeś już jakąś propozycję przedłużenia kontraktu? Lub może pojawiły się oferty z innych klubów? Tak, dostałem od zarządu propozycję przedłużenia kontraktu i myślę, że w najbliższej przyszłości wszystko się wyjaśni. No, Osobiński 97. Cześć Wiktor, skąd wziął się u Ciebie pseudonim Pula? Kto go wymyślił i w jakich okolicznościach powstał? Pozdrawiam cieplutko. No to pozdrawiamy też Osę. A skąd się wziął taki pseudonim? No to jeszcze w czasach gimnazjalnych gdzieś jeden z kolegów puścił bąka, poszło na mnie, <laughs> chłopaki podłapali, ale cieszę się, że mają o czym mówić.
It's just a reflex that makes you bop your head with the rhythm from the hill. Come on. Come on. It's just a reflex.
Kolejne pytanie od Pawła Sokoła. Wiktor, czy po zdobyciu mistrzostwa CLJ rozegrałeś kiedyś partyjkę w bilarda na swoim stole? Jeśli nie, to dlaczego? Pozdrawiam. No to również wysyłamy pozdrowienia do Chojnic. Partyjkę udało mi się rozgrać, ale wtajemniczając wszystkich, to impreza huczna była w moim domu po mistrzostwie CLJ i gdzieś ten stół <laughs> do bilarda trochę ucierpiał, więc trzeba było przeprowadzić lekką renowację, ale stół już się dobrze ma i można na nim grać. Piotr Pierzchała pyta: witaj Wiktor, z racji tego, że zawsze lubiłeś chodzić na siłownię, to chciałbym Cię zapytać o to, jakie są Twoje ulubione ćwiczenia na górne partie mięśniowe, ile wciskasz na klatę. Pozdrawiam i życzę najwięcej bramek i asyst. No to odnosząc się do pytania Piotrka, to nie wiem, jaki jest mój maks na klatę, nigdy nie skupiam się na maksymalnych ciężarach, ale wiem, że Piotrek lubi pracować nad górą, także kiedyś możemy skoczyć razem na siłownię. Antek Palacz pyta, jaki jest Twój ulubiony zagraniczny klub? No to od małego gdzieś zawsze kibicowałem Barcelonie i Manchesterowi United. Jak to jest? Michael Lux. Michael Lux pyta, twoja rutyna przed meczem, pozdrawiam. Pozdrawiam również. Moja rutyna przed meczem gdzieś zaczyna się już w hotelu, już wtedy próbuję się wyciszyć, skoncentrować na meczu. Jeżeli chodzi o takie aspekty typowo, bym powiedział, nie wiem, fizyczne, sportowe, to gdzieś staram się przed meczem zrolować mięśnie, chwilę porozciągać, tak żeby jak najlepiej się przygotować do meczu. Wojciech Smolarczyk pyta, czy pozycja napastnika, taka jak w ostatnich meczu, ci służy, czy jednak wolisz grać na skrzydle, tak jak w CLJ? Jeśli możesz, to opowiedz, jaka jest jakąś ciekawą historią z czasów liceum.
No czekaj. Jaką ciekawą historię z liceum opowiedzieć? A, bo to jest Smolarczyk, to ja z nim chodziłem do tego. Do liceum. No to przechodząc do pierwszej części pytania, to gra na napastniku, na tej typowej dziewiątce odpowiada mi. Gdzieś staram się zaprezentować swoje atuty na pozycji numer 9. Ale wiadomo, też czasem mogę zagrać na skrzydle, tak jak w CLJ. Przechodząc do drugiej części pytania, ja opowiedzieć jakąś ciekawą historię z czasów liceum. No to gdzieś jak pani zawsze chciała prowadzić lekcję, na rzutniku wyświetla nam jakieś slajdy, a my z chłopakami gdzieś średnio mieliśmy ochotę słuchać lekcji, to gdzieś zainstalowaliśmy sobie taką aplikację na telefon, gdzie wyłączaliśmy ten rzutnik i było dużo śmiechu na lekcjach. Adi karty i autografy pyta: Panie Wiktorze, dwa pytanka. Jak się czułeś, gdy strzeliłeś pierwszą bramkę dla seniorskiej drużyny Korony? Kto był twoim idolem z dzieciństwa? No to strzelenie pierwszej bramki dla seniorskiej drużyny Korony to było dla mnie takie duże osiągnięcie, gdyż no, przeszedłem przez chyba wszystkie szczeble, które może przejść młody zawodnik, więc ta bramka była takim zwieńczeniem mojej tej drogi. Cieszę się bardzo i mam nadzieję, że będę dokładał kolejne. A kto był moim idolem z dzieciństwa? Miałem ich kilku, szczerze powiedziawszy, i to tak z roku na rok się zmieniało, ale bym tak powiedział, że najbardziej to był Ronaldinho i Thierry Henry. Olek Olewski pyta, jakie pierwsze auto, jeśli prawko jest? Prawko jest, zdane za pierwszym razem i auto to aktualnie BMK. Karol Jastrzębski pyta, co sądzisz o legendarnej bandzie świrów i czy według Ciebie z tym składem, który jest teraz, można oczekiwać podobnej atmosfery? Pozdrawiam i powodzenia. Wiadomo, banda świrów to był piękny okres w dziejach Korony. Myślę, że każdy sympatyk zna doszczętnie tą historię. Ciężko mi szczerze powiedziawszy porównać tamtą bandę świrów z aktualną szatnią. Myślę, że jakbyśmy się zmierzyli na boisku, to mecz był zacięty, ale o takie porównanie to ciężko mi to porównać, gdyż klub wtedy był w innym położeniu niż jest teraz. O, Julek Odkulek pyta. <laughs> Julek Odkulek pyta, Wiktor, myślałeś kiedyś, aby zapuścić wąsy? Tak poważnie to powiedz, co musisz poprawić w swojej grze lub jakie aspekty wymagają z twojej strony więcej uwagi, aby grać na poziomie co najmniej ekstraklasy? Ciekawe pytanie. To nie, nigdy mi nie było dobrze w wąsach i raczej nie zamierzam ich zapuścić. A co do mojej gry, to jest wiele aspektów, myślę, w których muszę popracować. Zdecydowanie myślę lewa noga, gra głową i gdzieś moja postura fizyczna. Maćkowski pyta, Wiktor Długosz, główna specjalizacja wywalczanie rzutów karnych. Czy chciałbyś, by tak wyglądała w skrócie twoja piłkarska wizytówka za 10 lat? I czy wymuszanie jedenastek to twoje dziwne i ukryte hobby, czy też czysta taktyka wykorzystująca twoje najmocniejsze atuty?
Specyficzne pytanie. Nie, chyba nie chciałbym, żeby wywalczanie rzutów karnych było moją wizytówką. Bardziej bym chciał, żeby to były jakieś moje indywidualne akcje, bramki, asysty, jakieś liczby, a te wywalczanie karnych to byłoby takie małą cegiełką wśród innych. Wydaje mi się, że zawsze jak jest na mnie rzut karny, to chcę strzelić bramkę, nie skupiam się na wywalczeniu rzutów karnych i chyba to wszystko. Jacob Wódka pyta, czy jakby zadzwonił trener Lettieri z ofertą, rozważałbyś? Nie, zdecydowanie bym nie rozważał. Król Abedi Pele pyta, na jakim byłym piłkarzu Korony się inspirowałeś w przeszłości? No to mam do czynienia jeszcze z taką żyjącą legendą, można powiedzieć, Jacku Kiełbie. Gramy na podobnych pozycjach, więc starałem się na nim wzorować. Daje mi też dużo uwag na treningu, ale z taką jeszcze gwiazdą w przeszłości to jeszcze bym tutaj wspomniał o Eddie Madraninie. Dawid pyta, hej Wiktor, dlaczego akurat numer 16? Szczerze nie ma jakiejś większej historii związanej z tym numerem, po prostu gdy byłem zgłaszany do Ekstraklasy, Kiero zadzwonił do mnie, pierwszy lepszy numer to był 16 i tak zostało do dziś. Czas na nagrodę specjalną. Najbardziej mi się spodobało pytanie Patryka Muszyńskiego. Patryku, szaliczek Korony leci do Ciebie. Myślę, że będziesz mógł mnie wspierać, jak tylko będzie można na Suzuki Arenie. Wtedy na pewno trafię na pustaka. No i co, to chyba już wszystko. Dziękuję bardzo za Wasze pytania. Bardzo miło mi się odpowiadało, miło z Wami spędziłem czas. I co, wspierajcie nas najbliższą niedzielę. Mam nadzieję, że wygramy z Radomiakiem.